Mam nowe amortyzatory. Zanim jeszcze zacznę polerować, sobie tu pozakładam te amortyzatory, tutaj trochę wnętrza. Sobie szyby pozakładałem, wyregulowałem sobie ładnie. Wszystko, żeby ładnie się zamykało, tutaj żeby uszczelniało. Tu mam zrobione. Będę polerować, to mi nic ze środka nie wleci. Sobie jeszcze te tutaj te gąbeczki sobie obkleję oczywiście, bo to tam, żeby się nie zabrudziło pastą polerską. A to będzie teraz ładnie osłonięte. Amortyzatorki wpadną. Z drugiej strony to samo. No i tutaj o, to polerowałem to miejsce, zanim włożyłem ten emblemat, to wszystko tu było wypolerowane. Z drugiej strony tak samo, więc to miejsce mi to już odpada. Trzeba tylko papierkiem całość przeciąć lekko, ściągnąć strukturkę, syfki i to polernąć i wtedy będzie już lakierek gotowy po korektach. No to więc lecę z tymi amorkami i dam ujęcie, jak to będzie wyglądało następnym razem z tym pocięciu papierem. I oto maska, którą zacząłem już robić do polerowania. No sobie tnę papierem 2000. Na klocyszko ładnie, nie? Żeby było płasko. Woda, ściągaczka z wycieraczki. Lecimy. I tak całe auto. Nic do. Nic. Trzeba szlifować. Nie. I co jakiś czas sobie tak ściągnę. I widzę, gdzie muszę poprawić, nie? W sumie ta maska bardzo miała dużą strukturę. No i trochę trzeba ściąć to bardziej niż normalnie. Niż tylko syfy, o, że tak powiem. No ale pomału do przodu. Przecież nie od razu Rzym zbudowali. Tak samo ja nie od razu to auto skończę. Więc trzeba szlifować. No tak, lewą stronę już zacząłem polerować i pierwszy krok już mam polerki zrobione za sobą mam. I to zaczęło się już trochę świecić po tym całym wszystkim ścinaniu, bo wiadomo, wszystko było ścięte papierem 2000, było matowe. No i ten auto już teraz uzyskało w końcu jakiś pierwszy połysk. Ale to jeszcze nie jest wszystko, bo będzie jeszcze finiszem potraktowane, więc będzie się jeszcze bardziej świecił, nie? Ale jako już tako wygląda bardzo dobrze.
No i sobie tak poleruję tutaj pomału. Tak jak poprzednio mówiłem, tutaj ta strona jest zrobiona. Ten narożnik jeszcze poprawiłem, bo tutaj nie było wypolerowane. Sobie obkleiłem, bo sobie obklejam po prostu, bo nie chcę tych narożników i wszystkich krawędzi poprzecierać, bo to wtedy będzie kłopot po prostu. Tu jest wszystko matowe, zmatowane papierem. Kolega jakieś wzory robił, nie wiem co mu tam jakaś wizja się zrobiła, ale dobra. Tu jest całe zmatowane i to wszystko muszę wypolerować. Całe z dachem łącznie. To ja to teraz takim pierwszym stepem. W sensie mam na myśli takim, no, pastą taką dosyć fast action. To tak ma na myśli po prostu tutaj to, że jest no po prostu taki tnące bardzo. Bo to jest też szparekla jak ta zwykła pasta, którą się używa tam popularnie w lakierniach G3. To jest G6 akurat. I tu mam jeszcze do tego G10 na finish. No, trochę większy pad jeszcze też tak naprawdę taki średni pad. Można tak to ładnie wyprowadzić, bo na tym czerwonym lakierze będzie dużo widać tych hologramów po tym. W sensie już to nawet widzę, bo jest takie matowe miejscami. I tym właśnie tą pastą będę chciał to wyprowadzić. Tutaj w sumie ja to uważam, że tak podobnie jest taka procedura jak w tej zwykłej paście. Bo tutaj jest napisane też, że 1500 do 1800 obrotów trzeba polerować. To tak praktycznie tylko raz to jest pokazane, że to trzeba raz tylko polerować. Ja to tak naprawdę dwa razy tak samo jak z tym, bo tutaj jest tak no, dwa razy trzeba polerować. Gąbkę trzeba zwilżyć fajnie, nie? I polerować tam też 1500-1800, potem wodą zwilżyć i znowu to samo i potem wytrzeć ściereczką, czy tam te woski tak jakby, że tak wypolerować, bo takie woski zostawają po tym polerowaniu. Jak się te woski tak fajnie szmateczką wyczyści, tam wetrze, tak jakby, że tak powiem, to wtedy tak fajnie to wszystko świecąco wygląda. Tu nic nie ma mowy o żadnym jakim tutajkolwiek padzie, jakiej wersja padu jakiegoś czy coś. Tu za to jest. Ale ja mam taki pad, o, w taki sposób, że taki pad mam. Bardzo twardy dosyć, że tak powiem, jest bardzo jest twardy. Więc ja tutaj jakoś nie przesadzam na krawędziach, tam się nie przyciskam w ogóle tego padu, tylko tak ścinam po prostu, żeby było... Ja tego tak poleruję, żeby na jakiś połysk nabrało, bo tak naprawdę finishem to wyciągnę. Wtedy mogę sobie tam trochę już dłużej to popolerować i tak jakby ten lakier tak lekko przygrzać, żeby takiego błysku nabrał, połysku. No to jest jakiś Gmop 6, ale nie wiem co to ma na myśli Compounding Head. Szczerze mówiąc nie wiem, SGM 14 to jest ten numer, ale w każdym razie dobra, tutaj jakoś nie będę tutaj szkolił o jakichś tam padach, bo sam o tym nie za wiele wiem. Wiem, że tym twardym po prostu ścinam to z tym jeszcze też tnącym Z tą pastą, więc to jest też takie połączenie dosyć hardkorowe. Twardy pad i pasta tnąca bardzo dobrze to wszystko ścina i wycina te rysy, ale też trzeba uważać na krawędzie, dlatego ja tutaj będę ostrożnie obklejam krawędzie i długo nie trzymam na krawędziach, jeżdżę do krawędzi. Jak widzę, że jeszcze jest matowe, to lekko na tej krawędzi przejadę, żeby było połysk. Nie trzymam tych krawędziach, bo to jest bardzo ryzykowne. I w sumie tak pomału sobie to lecę tym krokiem, tym pierwszym. I w sumie pokażę tyle, jak to całościowo wygląda, bo to będzie trochę ciekawe, bo Mustang był cały matowy ostatni czas. A jak nabierze połysku, to no będzie to dosyć ciekawa sytuacja, nie? Zdarzyło się coś takiego, że muszę jeszcze poprawić malowanie klapy bagażnika. I tak samo muszę poprawić jeszcze malowanie tutaj dołów drzwi. Z drugiej strony tak samo. Tu przy drzwi trochę po prostu wyszło tak, że podczas zakładania szyby, szyba po prostu, jak się ją wkłada tak na dół jakby. I tam taki róg ma ta szyba i w sumie ten róg, wkładałem tą szybę, nie zauważyłem tego. Weszło pomiędzy poszycie jakby to zewnętrzne, a to wewnętrzne. I tu wciskałem tą szybę po prostu i ten rozszerz wyszło trochę na zewnątrz. W sumie ja to dopiero zauważyłem, jak ścinałem to do polerki. I się zrobiła taka biała plamka, po prostu musiałem tutaj zrobić zaprawkę. I w sumie tą zaprawkę już zrobiłem prędzej. Taką małą, ale nie byłem z tego zadowolony, bo lakier, który natrysnąłem, po prostu był inny. I się minimalnie to przejście różniło, więc nie było takiego gładkiego przejścia. I teraz po prostu maluję cały dół drzwi, żeby nie było tej różnicy. Maluję do kantu, na podwijkę, żeby to było ładnie zrobione. I tak samo z klapą. Tu malowałem narożnik, też zaprawkę robiłem, ale widziałem taką linię po prostu w połysku, widziałem linię taką od odcięcia i mi się to też nie podobało. Więc też cała klapa leci w lakier jeszcze raz ponownie. I tak samo tutaj ten dół drzwi lewych tak samo. Więc sobie jutro to pomaluję. Teraz już mam przygotowane na jutro. I jutro będę malować. Mam bardzo szybki utwardzacz extra fast, więc to też fajnie i szybko wyschnie. Ale jakoś nie mam pośpiechu, bo to i tak musi sobie ten lakier wyschnąć dobrze, żeby mógł to ściąć i wypolerować, więc to będzie sobie schnęło. Ja będę sobie polerował pozostałą część auta, bo mam aktualnie auto jest po pierwszym kroku polerowania i zacząłem robić troszeczkę już polerki tej wykończeniowej na dachu i w sumie Przestałem po prostu robić tą polerkę, bo powiedziałem, że najpierw sobie to pomaluję, to będzie schnęło i będę mógł się wtedy zabrać za polerkę już w całości na gotowo. I będę tak właśnie to w tym kierunku szedł, więc zrobię za chwilę ujęcie. Za chwilę będzie ujęcie, jak już jest pomalowane, albo jak maluję nawet. No i tak, 5 godzin później już mam taką suchość dotykową, już mogę dotykać, bo to jest ultra szybki utwardzacz z Mipy. I tak samo drzwi też tutaj już mam rozklejone, papier już tu wyrzuciłem. Tak, a tą podwikę od razu po drugiej warstwie już odkleiłem, żeby to się tam rozprawiało na łączeniu, więc będzie tak trochę łagodniej do ścięcia papierkiem, nie będzie takiego dużego progu. Tak samo tutaj. Tu się trochę mi papiery poprzyklejały, teraz jak to odklejałem, trochę to tak jeszcze zostało pod spodem, ale to tam zaraz to tak delikatnie oderwę i będzie ładnie. No i pomalowane i teraz to będzie tylko jeszcze to lekko ściąć to tą strukturkę, jakieś syfki i ten wypolerować. Silikony jak zawsze są ze mną, one mnie nie opuszczają. Nie wiem, czy je będzie widać, ale no w sumie, o, już mam tu jednego, sobie zaraz złapię go. O. Oczywiście pomieszczenie było wywietrzone. Jest tutaj taki mały, znaczy nie mały, nie. Tu jeszcze jakiś się znalazł taki na brzegu. Ale dobra. To już tam stąd ja się do tego już przyzwyczaiłem. Ja to tylko zetnę tą strukturkę sypki i wypoleruję. Ja to na silikony nie będę patrzył. Nic nie mogę z tym zrobić w sumie, więc tak zostawiam. I do polerki będę to przygotowywał, mi się wydaje, jutro, bo to fajnie wyschnie. To na słońce wystawię, to będzie ładnie wyschnięte. I ten, i no i będę mógł się przygotować wtedy wszystko już do składania, nie? Dobrze. To zrobię shota jak tego, jak będzie wypolerowane autko. Się już zabrałem za składanie przodu, ale dobra. Pokażę, jak auto wygląda po polerowaniu. Co prawda jest trochę przykurzone, ale tak o, w świetle widać, że jest wypolerowane dość dobrze. Jest w każdym razie świecące, jest trochę tam brudu po prostu jakieś, no, zaschła woda po prostu po myciu i kurz tutaj jest, więc... Ale jest taki połysk, o super, kurde jest, nie? Nie wiem, czy to widać, ale kurde, lusterko normalnie jest. Mirror! No, jest super, nie? No, gdzieś tu przykurzył, kurde. No, ale jest, kurde, bajecznie.
Jest bajecznie wypolerowane. Tu już jest on brudny, widać znowu. Też trzeba szmateczką jeszcze raz umyć po prostu i jeszcze wosk nałożyć, ale teraz się zabieram za składanie tego przodu. Tu już składam te elementy. Tutaj nowy zestaw śrubek. Sobie wsypałem do opakowania, mam tutaj takie blaszki. O. Muszę je pozakładać, kurczę, tutaj. Tutaj będą te blaszki. O, już jest, siedzi. Tu więcej mam. O, jedno więcej. To musi być też. Tutaj luźno weszło, tu mogę jeszcze przygiąć i tu jeszcze muszę jedną włożyć. Tu już resztę stare są, one są ok, tam też są wkładane. O, tu jeszcze muszę włożyć, bo tu jeszcze będzie z dołu dokręcone, więc to wszystko sobie teraz pozakładam, poskręcam. Tu jeszcze są też dobre blaszki. I tu będzie, o, w grillu muszą być blaszki, żeby tu przykręcić. No i w sumie zaraz to składam, bo to już ciekawie zaczyna wyglądać. Udało mi się już poskładać dużo z przodu tutaj. Głównie światła pozakładałem i podłączyłem. Więc działają i właśnie pokażę, jak to działa. Trochę go przesunę. Tu już przynitowałem. A tutaj zacząłem dopiero. Już jednego tu załapałem nita. I tu pod spodem trochę mi te otwory nie pasują, muszę trochę tutaj poprawiać. Jest rozbieżne to wszystko, ale a będzie ładnie pasowało tutaj. Dwa tu zostały. Na błotniku teraz tutaj to będzie.
Na błotniku to akurat pasuje. Tak, dobrą stroną to założyłem. No i gitara. Tak, te blachy muszą na otwory pasować. To też musi pasować. No to tak trochę by tu mogło w tą stronę przyjść. No dobra, niech tak jest. O, coś takiego. Tak trzyma dosyć dziwnie, ale dobra. Listwa też nie jest cała w sobie prosta, nie? Tutaj blacha dociągnie to wszystko. No ale jest, kurczę, jest, jest. To tak, dam tu smaru miedziowego. By tu była miedziucha, nie? I to nie rdzewiało w przyszłości. Smar miedziany to będzie świetnym rozwiązaniem. Cyk, o. Śrubka posmarowana.
No i tyle. No i się trzyma, nie? Ja tak to poprzyginam, bo tak się trochę wydaje, jakby takie było no, pęczniałe w niektórych miejscach. Z kolanka będzie w sam raz. Nie przesadnie. Z ręki trochę. Się wydaje, że tak trochę równie wygląda. Aczkolwiek i tak nie jest idealnie proste, nie?
O. A to też jest takie wciśnięte. Tak. No, raz się trzyma. Super się trzyma. Nawet jest ładnie.